Witam Was w kolejnym filmiku i będzie to openbox, czyli otwarcie paczki. Dostaliśmy dzisiaj paczkę i zaraz będę ją otwierać. Paczka jest od Julki z kanału Świat według zwierząt. Ja nie wiem, jak ja jedną ręką sobie poradzę. Tutaj oczywiście zakleiłam adres. To jest taśma. Może bardziej z tej strony. Tak bardziej z tej. W sumie jestem bardzo ciekawa, co to jest, bo w ogóle nie wiem nic. I bardzo jestem ciekawa, żeby już otworzyć. Paczka dzisiaj przyszła. A tutaj już rozerwę może. Tak, Sonia też przyszła zobaczyć, też jest ciekawa. Pewnie się domyśla, że to są rzeczy dla niej. Więc ja już może jak dokończę to otwierać, to chwilę wam skrócę to otwieranie, bo to by długo trwało, bo tutaj jedną ręką jest trochę trudno. Chociaż już sobie... Sonia, nie liż nożyczek. Już właściwie kończę. Otworzyłam. Otworzyłam i... O, może zacznę od listu. List, o, tam widzę też jest fajne jakieś już rzeczy. Ale zaraz, może najpierw weźmiemy list. I tutaj mamy list. Tu ja, Julia. Mam nadzieję, że Soni i Zuzi spodobają się rzeczy. Wysłałam ci tą paczkę, dlatego że po prostu kocham twoje filmiki i to od ciebie przejęłam tą pasję do psów. Od dawna planowałam wysłać ci paczkę, ale nie miałam czasu, no bo wiesz, szkoła. Sonia jest mądra i słodka, a Zuzia przecudowna. W paczce znajdziesz. Ojeju, ile rzeczy. I nawet dla Zuzi napisałeś, że coś... Jejku, nawet dla Zuzi coś jest.
Karma dla żółwi. Jejku, i coś dla Zuzi, ale sama dowiesz się. Jejku, ile rzeczy. Dentastix. Jejku. Karma, zabawka. Biżuteria dla mnie. Kostki, Trixie Dropsy, paluszki, paluchy dla psa strasznie śmierdzą. Paski Active Pet. O, Sonia uwielbia te paski Active Pet. Bardzo Cię serdecznie pozdrawiam, Sonię i Zuzię. Pozdrów ode mnie. Od razu mówię, że te smaczki są od mojej koleżanki. To do zobaczenia i tak dalej z prowadzeniem kanału. Pa, pa. Dziękuję, bardzo miły list. Oj, tutaj mam znowu złe światło. No, ale mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Więc takie może sobie list tutaj otworzę, żeby wyjmować wszystko. Ale zacznę tutaj na wierzchu, chyba mam zabawkę, więc zacznę od zabawki. Tak, to jest piszczałka. To jest piszczałka i to jest bardzo śliczna zabaweczka i dziękuję Ci bardzo. To jest taka piszczałka. Sonia w ogóle się nie boi piszczałek, więc wydaje mi się, że na pewno będzie się tym bawiła. I takie kolorki fajne, tu ma takie łapki. Bardzo Ci dziękuję. Tutaj kolejne rzeczy, tak, to są chyba albo to, albo to, a dobra, może to. Więc to jest, tak, to są przysmaki dentystyczne i całe opakowanie. Musiałeś specjalnie kupować, dziękuję Ci. A tutaj całe opakowanie, w ogóle, tak, to jest macet. I ja niedawno miałam zamiar, bo mi się kończą te Pedigree Dentastix, co Sonia je. I miałam zamiar jej kupić nowe, a nie będę musiała, bo to są na tej samej zasadzie i chyba bardzo podobne one są. Więc skoro Sonia lubi tamte, pewnie też te będzie lubiła i będzie mogła gryźć, bo jej nie myję ząbków, więc te gryzła. Bardzo Ci dziękuję. I tam jest jeszcze... I karma dla Zuzi to jest. Nie spodziewałam się, że w ogóle coś będzie dla Zuzi, bo ja wiem, jak w sklepach prawie nic nie ma dla żółwi, więc w ogóle nie spodziewałam się, że coś będzie dla Zuzi, a ty nawet coś dla Zuzi kupiłaś, więc bardzo Ci, Julia, dziękuję. Bardzo się cieszę, że jest coś dla Zuzi. I tam są jeszcze... O, i tutaj widzę taki fajny długopis. Takie różowe łapki, śliczny i ładny kolorek w ogóle. Uwielbiam różowy. Ej, a tu tyle rzeczy jest. Ja nie wiem już, jak to patrzeć, czy po kolei. I tak. Będę wyjmować. Tu są paluchy dla psa. Tak, paluchy dla psa i... A zobaczcie, jakie to fajne ma wszystko karteczki. Smacznego. O, i to są te paluchy dla Soni. O, i to Sonia będą chyba... O, fajnie, że one są takie miękkie i one na pewno Sonię na chwilę zajmą, bo są, widzę, takie i dużo ich jest. Jejku, dziękuję Ci bardzo, bo tak dużo widzę ich jest. A wydaje mi się, że jej będą smakować i ją trochę na chwilę zajmą, jak będę coś robiła ważnego. Dziękuję Ci.
Kolejne są. Tak, tutaj Sonia. Oczywiście czuje zapach pewnie już tych paluchów. Tak, ona czuje zapach tych paluchów, tutaj się kładzie, ale... Tak, paski Active Pet. I to jest kurczak. O, i Sonia to uwielbia Active Pet, ja jej kupowałam. I ona bardzo lubi te paski z Active Pet. I dużo ich jest. Zobaczcie, jakie fajne. Ona je po prostu przepada za nimi. Więc naprawdę w gust bardzo Soni trafiłaś, ponieważ te paski ona po prostu uwielbia i wszystko dla nich robi. Więc na pewno będzie je jadła. Bardzo Ci dziękuję za te smaczki. O, tutaj widzę jeszcze coś, a takie coś fajne to chyba dla mnie. O, i to są naklejki, bardzo ładne. Jakieś śliczne zwierzątka. Ja mam taki zeszyt, w którym zbierałam wcześniej naklejki i tam sobie będę je wklejać. I dużo jest. Ładne takie, te pieski i wszystko śliczne. I zobaczymy, co jest dalej, bo te paski, te paluchy to na pewno, a paski to już na 100% Sonia będzie chciała. I co tam jest dalej? Jejku, tyle rzeczy. W ogóle jestem bardzo zaskoczona, że tak dużo rzeczy, ponieważ cała ta paczka jest dla mnie wielką niespodzianką, bo ja żadnej rzeczy się nie spodziewałam, nie wiedziałam w ogóle, co to będzie. I nie wiedziałam też, że w ogóle coś będzie dla Zuzi. Tak tutaj jest. Jej, a tutaj jest dropsy i takie paluszki cienkie. A świetne są te paluszki, takie cieniutkie. Z macet, tak? Z macet. A ja nie widziałam, u mnie w sklepach na przykład w ogóle nie ma takich paluszków cieniutkich, a co widzę, takie są cieniutkie. I bardzo fajne. I dropsów tak dużo mlecznych. Sonia uwielbia dropsy mleczne. Wam przybliżę, jeszcze pokażę te dropsiki. Tak tutaj. Się chyba w miarę wyostrzyło. Ale Sonia uwielbia dropsy mleczne, a te paluszki to nie wiem, można nawet zrobić tester. Ale takie fajne są, że takie są cieniutkie. Nie spotkałam nigdzie, że było takie cieniutkie. I zaraz zobaczymy, co jest jeszcze. A to jest taki fajny chyba odrysownik. To się odrysowuje takie pieska. O i tutaj takie łapki też fajne. I jeszcze, jejku, jeszcze jest tam, widzę tyle rzeczy. Bardzo dużo przesłałeś rzeczy. I taka to jest taka mega paka, bo jest tak, widzę dużo rzeczy. A to jest takie coś cięższe. Ciekawe, co to jest. A to jest, pisze, że coś dla Zuzi. Ojejku, ciekawe, co to jest. Zaraz odkleję, bo tam jest przyklejone te fajne naklejki smacznego. Ojeju, to są kamienie. Jakie ładne. Zaraz wam pokażę wszystko. Zobaczcie, jakie ładne kamyki. I Zuzi będę mogła dokończyć tą jej wysepkę, ponieważ tamte kamienie mi starczyły, co ja kupiłam. A tutaj będę mogła dokończyć jej wysepkę tymi kamykami. Takimi właśnie. O, i muszelki nawet. Zobaczcie, nawet takie muszelki są ładne. Będę mogła je tak urozmaicić. A fajne są bardzo. Bardzo ładne. A to ciekawe nawet, czy zebrałaś, czy coś, ale bardzo ładne są. Dziękuję ci, bo to takiej nie spodziewałam się, że też nawet prezenty dla Zuzi przygotowałaś. I takie fajne kamyczki.
Bardzo ładne. Dziękuję Ci, Julia, bardzo. I jeszcze tam widzę, coś jest. Tyle rzeczy. Tu wszystko było w sumie wypisane na tej liście, ale tyle. Tak, i tutaj, ojej, chyba rozerwałam trochę. Ale nic. Ojej, ile tu jest tych kosteczek. I to są kostki, macet kostki jagnięcina i ryż. Ale dużo, dużo tych kostek. Sonia jak była mała, miała chyba o smaku łososia, ale to już dawno już się skończyło. Zobaczcie, takie kosteczki. Takie kosteczki o smaku jagnięciny i ryżu. Nie miała Sonia w tym smaku tych kostek. Ale fajne są, takie mięciutkie. Ja mam fajne takie. I tak dużo. Cała tutaj jest paczka tych kostek nawet. Calutka paczka tych kostek i te dropsów też tak dużo jest wszystkiego. I chyba już... A nie, jeszcze tam coś jest. Tam coś chyba dla mnie jest teraz. Biżuteria pisze. A ciekawe, bo byłam taka ciekawa tej paczki, bo nic nie wiedziałam, co będzie. A tu takie fajne rzeczy i wszystko takie trafiłaś w gust Soni, ponieważ ona dropsy uwielbia, te paluchy wydaje mi się, że też, a te z Active Pet to też kocha po prostu. I tutaj teraz biżuterię wam pokażę. Ile tam widzę fajnych rzeczy jest. Jeju. Ja jestem taka naprawdę zaskoczona tym wszystkim. Zobaczcie, tutaj są takie bransoletki chyba. Oj, tu mi się trochę poplątało. Tak, to są takie bransoletki. Takie. To jest taka sóweczka, bardzo ładna i śliczna, bo ja uwielbiam te sówki, jak mają takie świecące, to wiecie, takie świecące, coś fajne. Tu widzę, jest taka bransoletka z tych gumeczek. Dalej patrzcie, co jest. Tutaj dalej są te bransoletki takie z gumeczek. Takie właśnie. I jeszcze coś jest, ale dużo. Tak, jeszcze jedna taka. O, i taka kokardka czerwona. A tutaj jeszcze takie serduszko. Zobaczcie, jakie śliczne. O, tu, czy może w tą stronę jest. A bardzo mi się podoba. Piękne jest to serduszko. To jest chyba naszyjnik, ale bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Takie czerwone. Ja na pewno będę nosiła. Bo mi się to bardzo spodobało. Takie śliczne jest. Dziękuję Ci naprawdę, bo o wszystkich pomyślałaś. O Soni, o mnie, o Zuzi nawet. Się nie spodziewałam. O, i jeszcze tam coś. Jaki piękny. A to jest słonik, na szczęście. Dziękuję. Bo ja bardzo lubię łańcuszki i noszę zawieszki w ogóle różne. Więc na pewno to słonika będę nosiła. Na szczęście. Bardzo mi się podoba. W ogóle uwielbiam zawieszki z zwierzątkami, a to jest słonik, więc jest po prostu świetny. I wszystko jest po prostu świetne. Tyle rzeczy. Ja Juli bardzo dziękuję. I zajrzyjcie też na kanał Juli, bo ja wiem, że ona teraz chyba ma kanał Świat według zwierząt, jeżeli dobrze mówię. Ona ma królika. I I tyle jest rzeczy, więc tak Ci dziękuję za to wszystko. Ja bym mogła, nie wiem już co mam powiedzieć, bo tyle jest rzeczy i długopis i wszystko. I nawet to musiałaś specjalnie kupić, więc dziękuję Ci, bo wykosztowałaś się pewnie. No i dla Zuzi też nawet karma i te kamyki w ogóle bardzo fajne. Zabaweczka też mi się strasznie, w ogóle wszystko mi się podoba, a ze smakołykami to trafiłaś bardzo, ponieważ Sonia uwielbia takie smaczki. Drops też, które Sonia lubi, takie mleczne, ona bardzo lubi, a to jest Active Pet, w ogóle wszystko jest takie piękne. Te słonik, te bransoletki, wszystko dla mnie też i dla Zuzi. Bardzo Ci, Julia, dziękuję. I myślę, że wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.